A więc gdybyśmy się zatrzymali tylko na tym motywie, nie mieli innych wyższych, to niestety post może spowodować to, że będziemy go podejmować tylko dla korzyści. Że gdybyśmy nie otrzymali nic, no to byśmy się nie podjęli postu, co jest złe. A więc kiedy podejmujemy się postu, musimy pamiętać, by mieć zawsze dobrą pobudkę. Inaczej mówiąc, jeżeli nie mamy pobudki wyższej niż czynimy to dla siebie, czyli jeżeli miłość własna bierze górę w tym, że podejmujemy post, bo nie wiem, no tutaj może oczywiście się wkraść wiele przykrych i nieprzyjemnych rzeczy, takich jak podejmowanie postu, żeby się innym pokazać, żeby pokazać, że jest się lepszym, żeby coś udowodnić, żeby inni nas pochwalili. No wiadomo, że te pobudki wynikają z pychy, z miłości własnej i w ten sposób nie powinniśmy pościć. W takim przypadku lepiej jest nie pościć. I dlatego podejmując się postu i już poszcząc, trzeba zawsze sobie przypominać, jaki jest motyw naszego postu, dlaczego pościmy, jaki jest cel tego postu. Bo jeżeli jest on zatruty miłością własną, to tak jak powiedziałem, lepiej nie pościć, ponieważ przyniesie on zło. Czyli nie da nic dobrego, nie zrodzi nic dobrego, a utwierdzi nas w wadach, pomnoży w nas pychę, co jest oczywiście czymś złym i nie podoba się to Panu Bogu. I taki post, który się Panu Bogu nie podoba, który przynosi niekorzyść, zło, lepiej, żebyśmy się takiego nie podejmowali, niż żebyśmy taki post praktykowali.
Subskrybuj Nauki Katolickie i zobacz cały film. Link w opisie.